No, stado błotniaków, kurwa. Znajdźmy te skrzypce, bo już naprawdę nie ręczę za siebie zaraz. Ale jesteśmy bardzo coraz bliżej, żeby je znaleźć. O, brzydal. Ja już mam dość tych miejsc tutejszych. Kurde no. Błagam, chociaż niech tu skrzypce będą. Nie. Wow. Tu jakiś alfa rządzą, czy co? A, potrzebny wytrych. Potrzebny jest klucz. Studio nagrawcze. Dobra, to tutaj. Ale jaja. O to chodziło! Kurcze! Nie. Studio nagrywcze. Są skrzypce! Chodźmy stąd.
Chodźmy stąd wreszcie. Ale gdzie ja? Tu, no. Już nie muszę tu szujać się jak trzeba, no. Aż wreszcie trzeba będzie szukać latarynki. Biały dzień, hurra!
Masz skrzyp? O mój Boże, wydaje się, jakby cię nie było całą wieczność. Powiedz mi proszę, że masz dobre wieści. O mój Boże, muszę go zobaczyć. Proszę. Ojej, są piękniejsze niż sobie wyobrażałam. Nie wiem, jak ci dziękować. Żałuję, że nie mam odpowiedniej nagrody za twoje wysiłki. Mogę ci dać jedynie częstotliwość mojego radia. Włącz je, gdy tylko zechcesz posłuchać, jak stara kobieta gra na skrzypcach.
Nie ma sprawy. Teraz powrót do Megatonu. Jak to nie mogę? O! Już nie będę musiał więcej tutaj łazić. Hurra! Ta krypta to był jakiś koszmar. Ale jeżeli woda była w krypcie, to już samo świadczy o jednym, że krypta przepadła z powodu błotniaków, które się dokopały tam. Idziemy do Mori sprzedać kilka rzeczy.
Hej, nie przejmuj się dymem. Można tu oddychać. Naprawdę. Czego potrzebujesz?
Pomyślnych łowów.
Jesteś, dobra.
Tak? O to chodzi.
Złom. To trzeba iść do... Dawno tu nie byłem. U Guli. No i czeka nas latarenka finałowa.
Jak tam sprawy? Wróciłeś. Rany, naprawdę wróciłeś. Spójrz.
Interesy z tobą to przy...
Ocena zagrożenia.
Spokojnie, robot. Dwie bronie jakieś dostaniemy wkrótce. Haha. Jest już noc. Szaleństwo.
Bractwo jest do twoich usług. Witaj ponownie. Doskonale. Doskonale.
Nie ma sprawy, warto było pomóc. Pawełek, ale trzymasz mnie za mocno. No i czas na latarynkę w końcu. Chociaż ja bym ruszył do tej tam krypty, żeby pomóc Amaci ogólnie. O kurde. Dobra, wróćmy tam. Powrót do domku. O ja pierdziu. Nie wierzę, że to wracam, kurwa. Spokojnie, piesek. O, przykre.
No chodź.
Zatrzymaj się. Nie wiem, jak udało ci się tu wejść, ale... Chwilę. Czekaj no. To ty! Ledwo cię rozpoznałem od tego całego pyłu i brudu. Zdaje się, że to wyjaśnia, jak udało ci się otworzyć te drzwi. Masz z nimi więcej doświadczenia niż reszta ludzi razem wzięta. Hej, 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 uspokój się. Amacie nie grozi niebezpieczeństwo.
Mam nadzieję.
To znaczy, wszyscy jesteśmy w tarapatach, ale bywało już gorzej. Ale przykro mi to mówić. Skoro wracasz, będą problemy z niektórymi. I jeśli Amata jest w to zamieszana, ona też będzie miała kłopoty. Może. Nie jest jedyna, to na pewno. Od tamtej nocy jest tu dom wariatów. Same kłopoty.
O jakich kłopotach mówisz?
Pozwól, że szybko cię wprowadzę. Zdaje się, że nie było cię od bardzo dawna. Tej nocy, kiedy odeszliście razem z twoim tatą, wszystko oszalało. Przez robale i zamieszanie straciliśmy wielu ludzi. Gdy twój tata otworzył bramę, rozpętało to, przepraszam za wyrażenie, niezły burdel. Mnie przykro mi to słyszeć. Bez względu na to, jak potoczyły się sprawy tutaj, był dobrym przyjacielem. Zawsze sądziłem, że poradzi sobie na zewnątrz. Prawdę mówiąc, ludzie zaczęli uważać, że miał rację. Zazwyczaj ją miał. Więc jeśli na zewnątrz było bezpiecznie, po co mamy na zawsze zostawać na dole? Cóż, nadzorca wcale tak nie myślał i zaczął rygorystycznie podchodzić do tych spraw. Chyba nie planował twojego powrotu. W sumie powinienem cię aresztować i zaprowadzić do nadzorcy, ale szczerze mówiąc wiem, że lepiej nie próbować. A tymczasem część twoich starych przyjaciół zaczęła myśleć o tym, że otwarcie krypty to dobry pomysł. Założę się, że ci buntownicy chcieliby zamienić z tobą słowo. Teraz bardziej niż kiedykolwiek. Oczywiście, jeśli chcesz, możesz odejść. Z szacunku dla twojego taty nawet nie powiem nikomu, że cię widziałem. Pewnie wiele spraw siedziało ci na głowie od twojego ostatniego pobytu. Gdzie chcesz iść?
Do Amaty.
Dobra, chodź za mną.
Chodź, piesku. Fajnego mam psa? <clears throat> No pewnie, że tak. Fajnego mam psa. Czadowego.
Wow. Kurwa, co wyście tu narobili? Zniszczyliście dobro tej krypty.
O, zaczekaj tu. To nie wygląda dobrze.
Cholery z zasadami Wiesz, że nie mogę tego zrobić, Freddy. A teraz wracaj na dół, nim zrobię coś, czego obaj pożałujemy.
Co? Chcecie mnie zamknąć jak wcześniej Brocza? Nie możecie zapuszkować węża tunelowego, koleś, bo my rządzimy!
Nie podchodź!
Taylor, przestań strzelać do cholery!
Nie wiesz, kiedy trzymać się z dala? Nie chciałem strzelić. Naprawdę nie chciałem.
Tak, jasne.
Chciałem go tylko nastraszyć. Ale on miał nóż. Trzeba uważać z tymi buntownikami. Mówię ci, boję się ich. Nigdy nie wiem, co niebezpiecznego mogą zrobić.
A co tu się kurwa dzieje?
Straciłem moją biedną żonę Agnes. Oto co się stało. W całym tym zamieszaniu, w trakcie walki, jej stare serducho nie wytrzymało. Tak, musisz. Nie wiesz, kiedy trzymać się z dala? Tak.
Chyba widzisz, jak źle się tu dzieje. Przepraszam, gdzie zmierzaliśmy?
Do Amaty.
Tak się złożyło, że była jedną z pierwszych osób, która po twoim odejściu zaczęła mówić o życiu na zewnątrz. Nic dziwnego, zawsze cię lubiła.
No.
Mam nadzieję, że przemówisz jej do rozsądku. A może we dwójkę wymyślicie jakiś plan. Tylko uważaj.
Jasne, jasne. Ach. Kurwa, co tu się narobiło? Archiwum. To nie tu. Już nie pamiętam, jak to było z tymi kryptami, się już tu kurwa tak zagubiłem, że ja pierdolę.
Cholera! Patrzcie, kto wrócił do krypty. Trzeba mieć jaja, żeby tu wrócić po tym, co spieprzyliście ty i twój ojciec. Ale skoro jesteś z powrotem, może się przydasz. Musisz nam pomóc. A jak myślisz, o jaką pomoc mi chodzi? Chyba wiesz o zmianach, jakie zaszły pod twoją nieobecność. Śmierci, kłamstwa, stan wyjątkowy wprowadzony przez nadzorcę. Coś ci to mówi? Dawno by tu wparowali, gdyby nie wiedzieli, że ukradłem im jeden z pistoletów, kiedy wprowadzili stan wojenny. W każdym razie musisz nam pomóc wydostać się stąd. Musisz mnie stąd wyciągnąć. Pieprzyć resztę krypty. Co ze mną? Nawet ci rebelianci chcą tylko wychodzić na handel i takie tam. Ja chcę stąd spadać na dobre. Po co mam zostać tutaj i do końca życia być balwierzem, skoro mogę wyjść i podejmować własne decyzje? Ta cholerna koza twierdzi, że mam być fryzjerem, ale to bzdury. Jestem balwierzem, łapiesz? To wielka różnica. Oczywiście, założę gang. To będzie największy, najzajebistszy, najtwardszy gang, jaki widziały pustkowia. Hej, jak dobrze się sprawisz, to może nawet pozwolę ci dołączyć, co?
<laughs>
Tak, ale myślę o tym, żeby założyć nowy. Nie będziemy już przecież tylko w tunelach. Poza tym będzie o wiele więcej ludzi chętnych do przyłączenia się. Będzie mocna konkurencja. Słyszałem, jak stary Stanley narzekał, że sporo rzeczy tam się w reaktorze mocno przysmażyło. Nic szczególnie groźnego. Na razie. Ale zawsze martwi się, że stracimy filtry powietrza czy coś. Oczywiście, gdyby tak się stało, chyba wszyscy byśmy musieli opuścić kryptę, co?
O.
Złapię cię później. Może.
Po prostu zaprowadzę się do wyjścia, jak będę odchodzić.
O, dobrze widzieć cię ponownie. Na zewnątrz może być niebezpiecznie dla kogoś w twoim wieku. Mój biedny wnuczek Jonas zginął. Mówią, że to był wypadek w całym tym zamieszaniu, ale ja wiem, że to nadzorca. Ojej, nie żądamy niczego nadzwyczajnego. Krypta była już kiedyś otwarta, ale z jakiegoś powodu wszyscy udają, że nie. Chyba chcą zapomnieć o tych biedakach, którzy nigdy stamtąd nie wrócili.
Kurwa.